Hej, hej, opowiem Wam, czym jest program Campower i co jest w nim tak fajnego, że zdecydowałam się jechać do pracy jako Campower aż 3 sezony. Campower jest to jeden z programów, które oferuje Camp America, który pozwoli Wam spędzić sezon wakacyjny, pracując w USA na campie. Jako Campower możecie pracować na kuchni, na stołówce obozowej, możecie pracować również na sklepiku, a także na housekeepingu, czyli sprzątaniu, dokładaniu różnych potrzebnych rzeczy do domków. Jeśli lubisz majsterkować i naprawiać różne rzeczy, możesz też pracować jako złota rączka na kampie. Za tą pracę dostajecie wynagrodzenie w formie kieszonkowego, które możecie wykorzystać na podróże po kampie. Co musisz zrobić, żeby zostać Campower? Po pierwsze, musisz uzupełnić aplikację na stronie campamerica.pl. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, teraz jest najlepszy moment. Po drugie, musisz posiadać aktywny status studenta. Po trzecie, Twój angielski musi być na poziomie co najmniej komunikatywnym. Jeśli czujesz, że chcesz przeżyć przygodę swojego życia, chcesz polepszyć swój poziom języka angielskiego, nie do końca lubisz pracę z dziećmi, ale za to nie boisz się żadnej innej pracy i chcesz się nauczyć nowych rzeczy, ten program jest zdecydowanie dla Ciebie. Ja po raz pierwszy na camp wyjechałam w sezonie 2022 z polecenia mojej cioci, która była też na programie Campower z Camp America 10 lat wcześniej. I zawsze mówiła, że to była najlepsza przygoda jej życia i że w pewnym momencie sama też powinnam się na taką przygodę zdecydować. Te 3 lata temu zdecydowałam się zaryzykować i trochę zacząć gonić za moimi marzeniami, bo zobaczenie Stanów Zjednoczonych było moim ogromnym marzeniem i celem, który wiedziałam, że po prostu chcę spełnić właśnie w tamtym sezonie. Pojechałam do pracy w Teksasie jako Campower i pracowałam na kuchni, co możecie zobaczyć. Pracując na kuchni, nauczyłam się bardzo wielu rzeczy. Po pierwsze, oczywiście przyrządzać niesamowite amerykańskie potrawy, które są najbardziej iconic dla Stanów Zjednoczonych, między innymi ranch i oczywiście wiele, wiele innych. Jednak myślę, że nie to było najważniejsze dla mnie w tej pracy. Najważniejsze było to, ilu niesamowitych ludzi poznałam na kampie, z którymi utrzymuję kontakt do teraz. Zresztą cała atmosfera nie tylko w pracy, na kuchni, ale też na całym kampie była tak niesamowita, że to sprawiło, że chciałam po prostu tam wracać. W pracy bardzo dużo się śmialiśmy, cały czas leciała muzyka, albo polska, albo amerykańska, albo meksykańska. Był to też świetny pretekst, żeby nauczyć się nie tylko więcej słów z języka angielskiego, ale także z języka hiszpańskiego. Oczywiście nie tylko my na tym skorzystaliśmy, ale też kiedy tylko mogliśmy, uczyliśmy Amerykanów języka polskiego i Meksykanów również. Meksykanie często do nas podchodzili I mówili que pasa kiełbasa. Był to taki najbardziej znany zwrot, który <laughs> łączył język hiszpański i polski i to nas tak trochę połączyło. Stresu w pracy naprawdę nie było. Mogliśmy przede wszystkim rozmawiać, poznawać się ze sobą, mogliśmy tańczyć i śpiewać, oczywiście kiedy wszystko zostało zrobione dobrze i na czas, ale mieliśmy bardzo dużo możliwości, żeby jednak wykorzystać tą pracę jako możliwość do poznania nie tylko siebie nawzajem, ale też poznania różnych kultur, które były bardzo ciekawe. Podczas wydawania posiłków udało nam się rozmawiać również z kamperkami, tymi nieco starszymi, które na nasz widok zawsze się uśmiechały i były bardzo chętne, żeby z nami rozmawiać i też uczyć się polskich zwrotów, tak jak na przykład dziękuję, które one mówiły bardziej jak dziękuję. <laughs> Ale oczywiście też nie samą pracą człowiek żyje i mimo tego, że na kuchni u nas było naprawdę świetnie, to też bardzo chętnie spędzaliśmy czas poza kuchnią. W przerwach i w wolnym momencie korzystaliśmy właśnie z tego, co camp ma do zaoferowania, między innymi z jeziora i z wszystkich sprzętów wodnych, które były po prostu przy tym jeziorze dostępne. Mieliśmy też możliwość korzystać z na przykład łuków, czy też z boisk do koszykówki i do piłki nożnej. Zwłaszcza najczęściej korzystaliśmy właśnie z boiska do piłki nożnej, ponieważ co niedzielę, tak już tradycyjnie, robiliśmy sobie mecze Meksykanie versus Polacy z Amerykanami i dzieliliśmy się właśnie na dwie drużyny i graliśmy razem co niedzielę po pracy. Podczas day offów, czyli dni wolnych, mieliśmy możliwość podróżować poza camp i zobaczyć piękne miejsca w Teksasie, między innymi Banderę, Fredericksburg, San Antonio, Austin i tak naprawdę wiele, wiele więcej. Za to też jestem ogromnie wdzięczna i jest to świetna okazja, żeby po prostu zobaczyć okolice waszego kampu, kiedy nie musicie pracować. Wszystkie te niesamowite wspomnienia, które zebrałam właśnie pracując na kuchni, poznając tylu niesamowitych ludzi, sprawiły, że nie mogłam po prostu pojechać raz. Musiałam tam wrócić. A jak już wróciłam drugi raz, to stwierdziłam, że nie mogę nie wrócić trzeci. Dlatego też na kampie w Teksasie byłam aż 3 razy i co roku było to świetne doświadczenie. W całej tej przygodzie z byciem Camp Powerem razem z programem Camp America najbardziej jestem wdzięczna nie tylko za te doświadczenia, które były niesamowite i na pewno zapamiętam je do końca życia, ale przede wszystkim za wszystkich niesamowitych ludzi, których poznałam. Oczywiście otwarło mnie to zdecydowanie bardziej na świat i na to, jak bardzo dużo możliwości kryje się przed nami. I myślę, że to jest najważniejsze, co można wyciągnąć z tego programu. To, że jak już z niego wracacie i zdacie sobie sprawę z tego, jak bardzo dużo on Wam dał, czujecie, że po prostu możecie zrobić wszystko. I tego właśnie Wam życzę, żeby to doświadczenie wyjazdu było tak fajne jak moje i żebyście czuli po nim, że teraz możecie zrobić wszystko.